Poznasz techniki radzenia sobie w kilka sekund lub minut ze stresem, lękiem, bólem i złością. Nauczysz się natychmiast uwalniać wszystko to, co ci nie służy. Tak, to możliwe. Twoja wewnętrzna Grażyna psychopatka daje ci popalić. Srasz żarem, bo wszystko idzie nie tak. Wychodzą wszystkie twoje lęki i strachy. Wiem, jak często boli cię i jest ci źle. Wiem, jak trudno jest zachować wtedy spokój. Wiem, jak trudno jest wtedy przezwyciężyć lęk. Wiem, jak trudno wtedy normalnie funkcjonować. Wiem, bo tam byłam. Wszystko to przeżyłam. A co jeśli istnieje technika, która w 10 sekund ogarnie twoją Grażynę psychopatkę? A co jeśli istnieje metoda, która w 2 minuty usunie wszystkie twoje lęki i strachy? A co jeśli istnieje technika, która w kolejne 2 minuty pozwoli ci odpuścić wszystko, co ci nie służy? Tak, to możliwe. Dzięki tym metodom będziesz świadomie zarządzać swoimi myślami i emocjami. Dzięki tym technikom to ty będziesz rządzić swoimi lękami, a nie one tobą. Dzięki tym metodom będziesz umieć odpuścić wszystko to, co ci nie służy. Zresetujesz swój umysł i emocje. Dzięki tym technikom przestaniesz się bać. To tylko niewielka część wyjątkowych technik, które będziemy omawiać na nadchodzącym kursie. Na kursie innym niż wszystkie dotychczasowe, jakie prowadziłam. Na kursie, w którym będzie samo praktyczne mięso. Poznasz techniki radzenia sobie w kilka sekund lub minut ze stresem, lękiem, bólem i złością. Nauczysz się natychmiast uwalniać wszystko to, co ci nie służy. Gotowa na ujarzmienie wewnętrznej Grażyny psychopatki? Wiem, że tak. To do dzieła i do zobaczenia 11 października.